Gontarek Andrzej wita. 20 listopada 2021. Ja doszłem do wniosku, teraz muszę pewne rzeczy przemyśleć.
Wojtek dzwonił, czy pójdziesz do pora do Piotrka.
Tak, już jadę. Powiem wam, że was kurwa po prostu zazdrość zżera. Pani sekretarz z gminy, tam Aneta mi powiedziała, że was po prostu zżera zazdrość. Że filozof nie ma nic, ale ma wszystko. Ma wspaniałą żonę, <clears throat> ma wspaniałą brykę, którą zaraz sprzeda i inne rzeczy. I się cieszy życiem. Jest ze stwórcą. Filozof ma w dupie swój wygląd, brata się wkurwia, no byś się chuju ubrał, no. To tak nie działa.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest już źle. Spokoju się spodziewać, czy też przejść, czy szukać jej, czy jej z oczu zejść.
Beata musi wytrzymać z tym wariatem jakiś czas jeszcze. Nie wiadomo jeszcze jak długo. Jak długo można wytrzymać z filozofem? Filozofem to jest długa piłka.
A wszystko to pewne tak prawie, jak listek na wietrze, w trawie Jak latem zerwany w trawie dmuchawiec, zawieje wiatr.
Co tam, brzdękuś, już? A pani dzierżawco, zapomniałem powiedzieć. Byliśmy wczoraj tam w banku sprawdzić. Pan nadal nie wpłacił pieniędzy. Pan się wziął za widły, widzę. Gnój pan wywala. Pan jest gnojem. Tak jak mówiłem wcześniej, że pan jest gnida, to teraz pan gnojem będzie śmierdział. Wszędzie. Volvo pan będzie jeździł, ale nadal pan będzie gnojem śmierdział. Perfumy nie pomogą, nie? Brzdęk, daj piłkę. Filozof jest znowu najebany. Tak, zabić. Żonę zniszczyć, wysłać do szpitala. Bajka, nie? Bajka. Mam też myśl tutaj do pewnych ludzi, gdzie byłem. Cały czas robimy swoje. To sąsiadów olał, kurwa. Dziadostwo olał.
Ósma, dziewięć, ktoś coś czyta, płyta czyta, nie wiem, wiem, że dziś jest ona. Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś poplątał, ale jedno, jedno wiem. Umówiłem się z nią na 9:00, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa a konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na 9:00, na 9:00, tak jak dziś.
A to jest wiadomość do YouTube'a. To jest płyta kupiona w Kempiku.
Jak ten czas powoli leci, pierwsza, druga, pół do trzeciej, do dziewiątej jeszcze tyle, tyle godzin.
ZAiKS zapłacony. I tu sobie słuchamy na podwórku. Nikomu nie udostępniamy.
Napędzać te zegary, by dziewiąta była już.
Jesteśmy wolni. Tu jest Polska. Polska to wolny kraj. Reszta wypierdalać stąd. Przestańcie się przypierdalać do mojej żony.
A konto kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer księżycową jasną noc.
Widzicie, jaki filozof jest mobilny?
I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ
Patrzcie, otęchło. Jak komuś teraz przypierdolę,
i umówię się z nią
a każdemu przypierdolę,
na 9:00,
to jeszcze raz ktoś kurwa ruszy moją żonę i mojego psa.
na 9:00, tak jak dziś.
Gontarek Andrzej pozdrawia ze stwórcą na razie. A wy chuje jebane, kurwa.
Płynął strumyk przez zielony las, przy strumyku leżał stopkilowy głaz.
Polskie stare piosenki.
Płynął strumyk, minął jakiś czas, stopkilowy głaz gdzieś zginął, strumyk płynie tak jak płynął.
Polskie stare. Beata, teraz popatrz ten. To było pod głośnikiem, zajebał wiatr.
Cicha woda brzegi rwie, nie wiesz nawet jak i gdzie.
Zobacz teraz, bo światło jest tym. Może i pod siedzeniem gdzieś jest, czy coś, ta karta.
Nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody,
Andrzej,
Co?
czy to muszę na
by się ustrzec cichej wody. Cicha woda brzegi rwie.
Muszę ją zdjąć, bo...
W jaki sposób kto to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda brzegi rwie.
Dziewczyna przez zielony las popatrzyła na mnie tylko jeden raz. Popatrzyła, minął jakiś czas, lecz widocznie jej uroda była jak ta cicha woda. Cicha woda brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda brzegi rwie. W jaki sposób kto to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda brzegi rwie. Płynie strumyk przez zielony las. Skończył się już dla mnie kawalerski czas. Dzisiaj tylko czasem, proszę was, jeśli żonka mnie nie słyszy, śpiewam sobie jak najciszej. Cicha woda brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda brzegi rwie. W jaki sposób kto to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda brzegi rwie.